Cześć. Jakie są niezawodne zegarki turystyczne dla każdego użytkownika? Otóż nowoczesne zegarki turystyczne oferują wiele funkcji, które są niezwykle przydatne na górskich szlakach, a także podczas wspinaczki. Modele zegarków z funkcją GPS nie pozwalają zgubić się nawet w dzikim terenie, a także pozwolą na precyzyjne zapisanie przebytej trasy. Elektroniczne kompasy ułatwią szybką orientację w terenie, a pomiar wysokości pozwoli zobaczyć nie tylko, ile metrów zostało jeszcze do szczytu, ale również umożliwi zanotowanie przewyższenia pokonanego w ciągu całego dnia. Wbudowany w wielu modelach pomiar ciśnienia wraz z alarmem burzowym ułatwi przewidywanie zmian pogodowych i ewentualne schronienie się przed burzą. Sportowcy docenią z pewnością modele oferujące pomiar tętna niezbędny w czasie treningów. Dla biegaczy to również niezbędny element ekwipunku, jak dobry plecak biegowy czy butelka na wodę. Zegarki turystyczne są wykonane z najwyższej jakości materiałów, dzięki czemu dzielnie zniosą wymagające warunki w terenie. Z ich pomocą będziecie mogli monitorować prędkość, spalanie kalorii, dystans czy wysokość, a także zaplanować trasę. Wszystko po to, by ułatwić trening, eksplorację niezbędnych terenów czy długodystansowe trekkingi. A jeśli masz ochotę na zakup takiego smartwatcha z GPS-em, zapraszam Cię do mojego sklepu internetowego Wierra.pl. Znajdziesz tam smartwatch Giewont GW460 z GPS-em. Pozdrawiam Cię serdecznie, trzymaj się, cześć.